Vlogmas dzień jedenasty, czas start.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
Skoro jesteśmy dzisiaj w domku, zaczynamy od kalendarzy adwentowych. Tutaj jest na bank jakiś kosmetyk. I tak jak mówiłam, mamy tutaj kosmetyk. Jest to balsam do ciała o zapachu kokosowym. A w Sinsayu bardzo ładne kolczyki. Moi drodzy, czekamy tylko na Wiktorię, bo poszła z Danielem po papier do pieczenia i zaczynamy robić pierniki. Filipku, masz foremki? Pokaż, co tam masz fajnego. Wow! Z okazji robienia pierniczków znowu nałożyłam swój czerwony świąteczny sweterek. Fifi na stole. No i, i teraz tylko czekamy, aż nasza drużyna wróci i zabieramy się za pieczenie. A tak się prezentuje gotowe ciasto po całej nocy. Taka paćka trochę z tego wyszła, dziwnie to wygląda. Ale mam nadzieję, że pierniki będą tak pyszne, jak wszyscy mówią.
A co ty robisz?
It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles in their homes. Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the
Pierniczki popieczone, dzieciaki pokąpane, już w piżamkach, tak? Chcę Wam pokazać, jakie te pierniczki są pulchne i mięciutkie w środku. Bardzo polecam, tylko ja bym dodała troszeczkę więcej cukru.
air that every child got their hearts filled up.
Dzisiaj moje elfy otworzą kalendarz adwentowy. Proszę, otwieracie. Który dzisiaj jest?
Dwunasty.
Wika?
Gdzie jest dwunastka?
Ale mam dzisiaj pomocników.
Tutaj.
To tutaj nie ma Amfilipku. Mocno.
Mhm.
I co tam jest?
Złoto. <laughs> Złoto.
Co to takiego? Pierścionki, ale na mnie będą na pewno za duże.
A to czyje?
I teraz kalendarz od wujka Emila.
Otwieraj, Wika.
I co tam jest?
No jest.
Jakieś bombki?
Czy świeca?
Co to jest?
Nie.
Świeczniki chyba.
Są kieliszki.
Mieliśmy takie świeczniki na takie tea lighty i myślę, że Wiktoria zawiezie je do pokoju swojego, do babci Joli, co? Już całkiem będziesz miała ozdobiony pokój. Hmm? Będą ci pasowały, prawda? Dzisiaj się jeszcze do Was chyba twarzą nie odzywałam, ale to dlatego, że od rana praca, e, robiłam kampanię i to jest pewna współpraca na Instagramie, którą po prostu wzięłabym zamkniętymi oczami, z tego względu, że produkty uwielbiam i używam. Myślę, że wyszło całkiem spoko. Jeszcze nie przerobiłam tego filmiku, ale wydaje mi się, że mamy to. Tutaj pakowanie pierniczków. Wika, gdzie jedziesz?
Do babci Kliś.
Do babci i pakujesz pierniczki, tak? Podzielimy się. Super. Filip chce spakować czy zjeść, jak myślisz? Chyba jeść. A? Hmm. No, zamknijcie pudełeczko i gotowe. Gotowe! Możemy jechać? Pierniczki zawiezione. Podzieliliśmy się i z moją mamą, i z teściową. Dla każdego coś dobrego. Ja w tej kurtce wyglądam jak bałwan. Śniegu nie ma, a bałwan jest. Widzicie? Takie czary. Teraz jedziemy e, poszukać dla Wikusi jakichś butów zimowych. Niestety jeszcze nie kupiliśmy z tego względu, że no dzieciaki były chore. I teraz, póki są zdrowe, musimy szybko, szybko to zrobić. Chociaż mam nadzieję, że już w tym roku choroby nas ominą. Nawet zastanawiam się, czy Wiktoria już nie zostanie w domu. Po prostu nie puszczę ją do przedszkola, żeby nic przed świętami nie przyniosła żadnej choroby. Mam nadzieję, że coś fajnego znajdziemy. No zobaczymy. Chwilą dodałam zdjęcie na Instagram. Wczoraj robiłam dzieciakom. No zobaczcie, jakie to są słodziaki. I zaraz jeszcze wam coś pokażę. Tak paznokcie muszę zrobić, ale to może dzisiaj, może jutro. Zobaczcie na to. Filipa stopa i ciasto. To jest dopiero słodka stópka, co? Te moje vlogmasy w tym roku są takie na luzie i w stu procentach mi to odpowiada. Chyba potrzebowałam takiego, wiecie, resetu. Nagrywam, kiedy mam czas, kiedy sobie przypomnę. Mam nadzieję, że was nie nudzę.
Joy, yes, it's Christmas all around. All snow is falling down, all the colored lights lighting up this town. And as
Kupione dla Wiktorii, ale wybór zerowy.
Co?
A dla Filipa kupiliśmy taką czapeczkę. Myślę, że do jego granatowej kurtki będzie pasowała. Dzisiaj wyjątkowo, z racji, że jutro nie nagrywam, taka sytuacja wyszła, to dzisiaj otworzymy jeszcze jedno okienko kalendarza adwentowego. Rano pomagały mi moje elfy, a teraz otworzę sama.
A co tam? Coś... Co to jest? To może być. O, wiem co to jest. To jest... <laughs> To jest rękawica do wyciągania. Renifer, ale super. Ekstra. Od razu jeszcze kalendarz Sinsaya weźmiemy. I tutaj trzynastka Sinsaya. Halo, halo, otwórz się. Co my tu mamy? I tutaj był taki łańcuszek z takim kółeczkiem. Szybka polecajka kosmetyczna. Ta maska na noc z Rituals. Jejku, słuchajcie, halo ostrość. Halo. O, tak ona wygląda. Ja ją miałam w Big Glossy. I ona jest tak świetna, mam po niej tak mięciutkie i gładkie ręce. Jeśli zastanawialiście się, to z czystym sumieniem Wam polecam. Jest prześwietna. Dobry z samego rana. Wczoraj nic nie nagrywałam, ale dzisiaj już to nadrabiam. Tam już z tyłu Wiktoria robi pracę, pracę plastyczną, a ja za chwilę zabieram się za porządki i tak myślę, że może mi pomożecie. Dzisiaj zaczniemy od kalendarza Sinsaya. Tutaj jest Wikusia czternastka, proszę bardzo. Za dziesięć dni Wigilia. Czy wy to słyszycie? dziesięć dni zostało. I dzisiaj są kolczyki. O, może tak. Teraz proszę. Kalendarz od wujka. Sprawdźmy, co jest w środku. I dzisiaj był tusz do rzęs. Nawet wodoodporny. Podejrzewam, że akurat tutaj podpowiedziała mu Karolina. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj super pomocnika do sprzątania. Szafki już opróżniłam. Teraz tylko je wymyję i będę układała z powrotem kosmetyki. A później chciałabym umyć płytki. Mam nadzieję, że ten mój mały pomocnik mi na to pozwoli. I łazieneczka ogarnięta, wszystko tutaj zrobione. Płyn mi się skończył, więc podejrzewam, że będę <laughs> musiała jeszcze raz umyć kabinę, ale to może wieczorem uda mi się zrobić. Ja dzisiaj, jak widzicie, taka wersja na roboczo, bardzo na luzie, bez makijażu. E, zrobiłam wszędzie porządek, we wszystkich szafkach i nawet tutaj sobie zagospodarowałam taką szafkę na zapas kosmetyków. Będę miała teraz w jednym miejscu wszystkie swoje zapasy. Bam! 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 Bam!
Bam, bam! Jakoś nie mogę się wdrążyć w to nagrywanie, już jest późno. A wysłaliśmy przed chwilą Daniela i Wiktorię na takie szybkie, małe zakupy. Brawo! Idziemy się myć, tak? Szuruburu, szuruburu. Idziemy umyć tego pana i szykować go do spania. Mam nadzieję, że jakoś wdrążę się w to nagrywanie, ale z drugiej strony się cieszę, że to wszystko jest takie na luzie. Nagrywam kiedy, kiedy mam ochotę, kiedy mam chęć, kiedy mam czas, kiedy mi się przypomni. Bez takiego, bez takiej presji. No ale mam nadzieję, że po tym vlogmasie bierzemy się za porządne nagrywanie. Chociaż już od stycznia wracam do pracy. Ale jakoś to wszystko pogodzimy. Kto się tak przytula? Kto to się tak przytula? Halo? Bam! Bam! Bam, bam! Bam, bam! Zrobisz papa naszym widzom? Papa, do zobaczenia!